Pan Świątek, pokaż co jesz.
No. Pizzu nie, ale mam usprawiedliwienie. Ja zaraz idę jeszcze po owocki.
Chcę to zobaczyć.
Ostatnio jak byliśmy na siłowni, kto jako jedyny jadł owoce?
Śliwiński.
Jak śliwy nie było.
Nikt nie jadł.
Nie było takiego treningu.
Ty nie jadłeś owoców.
Nie było tego drinku.
Oczywiście, że jadłem. We wtorek jadłem banana.
O, wow.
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 O, a co ty wtedy góralki nugatowe wpierdalałeś, więc...
Góralki. I co? Góralki. Masz problem do górali, stary? To już skancelowany na Podlasiu.
Nie no, nie mam. Jeszcze...
Było.
Po prostu powiedz, ile to ma fatu.
Zgadnijcie, o.
20 na 100 gram. Nie, 30 nawet na 100.
No. Tak dużo? Ja bym dał mniej.
30, a ty?
Ja bym dał 17.
Na pewno to ma.
Ja 19.
34.
Mhm.
No.
O!
No oczywiście, że tak. Ty też to co ty teraz tam jesz, to też ma
Ile taki pan...
Ja jem wafelka po prostu.
dużo fatu. No to też ma dużo fatu.
To ma dużo.
To jest sam wafelek.
I patrzcie,
Poczekaj.
Nie ma.
każdy tu jakieś batony, kurwa, pizzę.
No tak, bo byłem głodny, potrzebowałem...
Ja jestem wyśmiewany.
Ja w szkole wpierdzielam kanapeczki zdrowe.
Nie. Kto cię wyśmiewa?
17 fatu.
Co?
Konglat, stary, 17 fatów.
17.
Mega
No, brawo.
No tak.
zajebisty wynik. A kto cię wyśmiewa?
Trzeba się...
Ja.
My szanujemy twoje wybory.
No widzisz. O.
Ja mówię, że to jest dobre, że tak się odżywiasz. Tylko ciężkie.
Masz syndrom twierdzy obronnej.
Człowieku. Ej, dobra, nie.
Nikt cię nie atakuje, kurwa.
Co jest w tym ciężkiego, przepraszam bardzo?
Patrz. Ale ty, ile ty za to płacisz?
W tym nic.
No dyszkę.
Dyszkę, człowieku. Dobra.
A ty ile za to zapłaciłeś?
Ja następnym razem wezmę od pani
Nas nie stać na takie rzeczy.
Ile zapłaciłeś za tą pizzę?
miskę. Dyszkę.
No i na to ci nie szkoda, a na to ci szkoda.
Ale ja bym się nie najadł tym, a poza tym ja jestem uczulony na owoce.
Najadłbyś się. Na jakie owoce jesteś uczulony?
Na wszystkie.
No.
A banan ostatnio to co?
Bo ja jestem na ten.
Dobra, kurwa.
Ja jestem uczulony na opryski te, co dodają do tego.
Na keto jesteś. A ty jesteś ten? A ty jak ci idzie na keto?
Sam jesteś warzywkiem, kurwa, tak może być uczulony.
No coś ważyłem, no.
<laughs>
Ślinka.
Czyli święty, na to ci szkoda, a na pizzę ci nie szkoda, tak?
Nie no, tak jest.
Ja jem tylko wafelka.
Drogie jest, bo tym się nie naje.
Jak się nie najesz?
Dobra, wezmę, następnym razem wezmę.
No dobra, to następnym razem weźmiesz i zobaczysz.
Ja muszę to zobaczyć, bo nie wierzę.
I promise. Ale to kosztuje dychę na pewno?
Gruszka to jest połowa zapotrzebowania błonnika.
Ale jak ja mam to zjeść, jak ja jestem uczulony na to?
Ty naprawdę udajesz
Na co jesteś uczulony?
Musisz sobie przemyć pod wodą.
chyba.
Na opryski. No zobacz, jak to jest sztuczne, hermetycznie zapakowane.
To jest kurwa sztuczna pizza, nie jest sztuczna.
No nie, bo tu nie psikają ci opryskami.
Dobra, to no super, świetna rozmowa. <laughs> I ty chcesz webinar żywieniowy prowadzić.
No.
No prowadził,
Zapraszam.
A się dalej przygotowujesz parę miesięcy, to
widzisz, że tak się odżywia.
No.
musisz sobie zajebisty.
Ja nagrywam film, serio, zostaję dietetykiem.
Od pół roku to jest twój progres.
A czy rozumiem, że...
365 dni do dietetyka.
Chcesz było przyjąć kamerę, on się nie chce już go nagrywać.
Mi też się już nie chce gadać.
Ej, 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 ale ktoś ci pozwolił.
Proszę.
Jak zawsze, kurwa,
Proszę.
Proszę.
zawsze kupujemy Oshi, zawsze pan Świątek nie kupuje i zawsze wypija nam.
I oszczędzam 3 zł treningowo i będę miał na sałatkę.
Treningowo.
Sałat.
Ale kurde, ja serio jestem uczulony, no.
Albo na kuponik.
To jest najgorsze.
Na co jesteś uczulony?
Ale nie, bo spuchnę zaraz.
Ja już widzę, że tobie już teraz oczy puchną.
No.
Bo po prostu jak obok.
Pokaż, pokaż oczy.
<laughs> Patrzę.
Pokaż oczy, pokaż oczy. No, przećpane.
To twarde dragi. Dobra, kończymy tą pajacerkę, człowieku. Ja się muszę skupić na treningu.
Tak?
<laughs>
Kto to mówi?
Ja ci przypomnę na płaskiej to.
Kto to mówi, no?
Ty trzy góralki zjadłeś? Ja pierdolę.
<laughs> Czy on pierdoli teraz?
50 fat.
Czekaj, może się nie... 102 kurwa fatu.
A to
Wiadomo
Nie.
nie, bo ile to ma gramów jeden?
34.
Ale na 100 gram.
No 100 gramów, a jeden ma z 30.
A, na 100 gram, dobra. Dobra, dobra, dobra.
45.
Ile ma?
45, czyli 130, no z 50 fatu przyjął.
50 fatu przyjął, no.
Nie.
No niecałe.
No, niecałe 50.
No tak, 50 fatu kurwa przyjąłeś.
48 tam jakieś.
No.
Co ty gadasz?
I ty uważasz na przykład, że tym się bardziej najadłeś niż tym byś się najadł?
Nie, ja nie powiedziałem czegoś takiego. To on mówi, że się nie będzie... Ja nie wiem, bo ja...
To czemu idziesz w tą stronę?
No, że to jest tańsze. To ja za to zapłaciłem 3,60.
Za 3.
Za 3.
Czy za jednego?
Za 3.
No to widzisz, Steve.
Biznes. Biznes, man.
Ale co jest ważniejsze, powiedzcie mi, chłopaki.
Ciekawe, jaki będzie biznes, jak będziesz miał cukrzycę.
Właśnie, co jest ważniejsze, zdrowie czy pieniądze?
Kurwa, ty się nie wyrażaj, bo ty pizzę na... Masz, on to włosy dajesz.
Ale ja zawsze jem zdrowo, tylko akurat miałem ochotę
Tylko akurat dzisiaj pizza wleciała.
na talerzu garga tańculi.
Ja Dobra,
A ten vlog będzie dzisiaj? Na drugi kanał?
No będzie, będzie, no.
kończymy to na razie, na siłowni się widzimy, co?
Nie możemy popierdolić troszeczkę.
Już jest 5 minut.
Ale stary, dawno nie było, dawno nie było.
Wiem, no. Ale wiesz,
Bobo się zaraz w gacie zeszczę.
No, ja się po prostu zeszczam.
prawda jest taka, że za jakieś 2 miesiące już nie będzie tak tego typu. Pójście do Auchan, tutaj
O kurwa.
Ale będą lepsze, będą lepsze.
to.
No.
No, ale wiesz, nie będzie już tego. Może są hejterzy, a może są fani takiego
Będzie.
Kurwa, ja się zaraz
oszonowego
Jeszcze
zleję i to...
pierdolenia.
nie zdamy zaraz i będzie rok więcej.
Tak to się... Przejmuj to, bo idę lać.
Nie, ale przecież będzie i tak oszołom.
Każdy będzie ze swojego nagrywał.
No z tobą zawsze, z tobą zawsze.
Oszołom jest tutaj jeden akurat.
Na kamerkach się będziemy łączyć, każdy ze swojego oszołoma.
Jak jest pan Świątek na filmie, to zawsze jest oszołom.
Nie, no tak naprawdę to może wam trochę to zlikuję, ale otwieramy swoją siłownię, swoją sieć siłownianą.
Weź, człowieku, i ty otwierasz.
Ale z Bedoesem? Z Bedoesem?
Nie. Ale właśnie jak się dowiedzieliśmy, że Bedi otwiera, to się...
No.
No to my.
To mówimy jebać tego grubasa, zrobimy prawdziwą swoją siłę.
Przestań! Nieważne, czy jesteś z lewej, czy z prawej, za miłośnik nie powinien płacić płaczem. Posłuchaj, wariacie. <laughs> Jestem wierzący i odmawiam płaczu.
A czemu się bałeś do niego podejść?
Nie bałem się, dobra historia
No bał się,
Bałem się.
była taka, że ja ogólnie
tak. Jesteś największym fanem.
Spotkaliśmy gdzieś Bediego, nie mówimy gdzie, ale spotkaliśmy.
Borys jest moim idolem.
Jak coś tylko jego.
Ale nie, no cap, no cap.
Tylko jego, no.
Ja pod to się nie podpisuję, wręcz to bojkotuję.
No cap, mówię, że to jest mój idol.
Go zawsze wyzywam, jak on coś gada o nim.
I przestań, proszę cię.
Grubasie. No kurwa, człowieku, był z nami na siłowni. Znaczy, tam gdzie trenowaliśmy, patrzę, ten chłop waży 140 kg i 40 kg na płaską naciska.
No i dobrze, no i zaczyna. Może kurde chciał sobie podszlifować technikę, kto wie.
No dobra, no. Tylko ty, no nie wiem, no dobra, nie będę zgadał o to. Mów. Mów swoje herezje.
No.
Mów.
Więc spotkaliśmy Borysa i chciałem sobie zrobić zdjęcie, tylko nie...
Sześć.
Potrzebowałem fotografa i nikt nie był skory.
To ty jesteś taki...
Nie, tak, ale farmazonisz, podszedłem do ciebie, że ci
Tak było!
Ja ci powiedziałem, że jak coś, to ci mogę zrobić zdjęcie.
strzelę fotę.
Ja na początku powiedziałem, że nie, ale potem powiedziałem, że jak chcesz tylko fotę, to
No nie,
Ja też przecież
spoko, beze mnie.
bo...
wszedłem do szatni, mówię ci, dobra, dawaj, robimy tą fotę.
Na początku ja
Nie.
Tak.
Co?
A
szedłem, patrz.
Ja z Bobem przecież szedłem.
i ty wyszedłeś, zajrzałeś i... Nie, jednak nie. I wróciliśmy do szatni.
Ja szedłem na początku ze Świętym i powiedziałem, że dawaj zrobimy sobie fotę.
Bo już były na...
Ja mówiłem, że ja nie chcę foty, nie? Ale ja nie myślałem, że my mamy robić wspólną fotę z nim, że ja też mam być na tej focie.
Nie,
Tak było.
Nie, było tak.
nie.
Nie.
No, chciałeś tak.
Nie. Jezu,
Ja bym w życiu nie chciał być na
Jaki
jaka
takim zdjęciu.
farmazoniarz.
propaganda.
Ja pierdolę.
Ja chciałem, żeby Bobo mi zrobił zdjęcie i to powtarzałem trzykrotnie, teraz to wali w chuja. A później z Marem racja, teraz mi się przypomniała, że racja, że chciał mi pomóc, tylko że wyszedłem i on robił cardio
Walę w chuja. Racja. I jeszcze Bartosik też był chyba tam.
No i
już, więc...
Tak.
No to mogłeś poczekać.
obsrałeś zbroję, no.
No tak, poczekać jak on
Takim fanem jesteś
Albo
godzinę pewnie robił.
właśnie.
powiedzieć, że godzinę?
Nie poczekałbyś...
Czy ten chłop wygląda, jakby robił godzinę cardio?
Chłopie, jak ja bym zobaczył... <laughs> Jak ja bym zobaczył Cristiano Ronaldo na siłowni, to mógłbym kuźwa na miesiąc rozbić obóz i czekać, a ty godziny ci szkoda?
No
Na twojego idola?
Takim śmieciem jesteś właśnie?
śpieszyłem się.
Na twojego idola największego?
Gdzie się spieszyłeś?
Już nie pamiętam, ale na pewno gdzieś.
No tak ważne to było właśnie.
Nie rozumiecie, no po prostu.
Już się nie tłumacz, naprawdę, bo nie ma sensu.
No taki właśnie ma fanbase ten zawodnik.
Mam nadzieję, że będę jeszcze miał okazję spotkać Borysa i sobie zrobić z nim zdjęcie.
No, jedną okazję już zmarnowałeś, to na pewno.
No może zmarnowałem.
Na pewno grube zdjęcie by to było. I wszyscy poszli, ja poczekałem, bo pan Świątek się zreflektował po rozmowie.
Nie zreflektowałem się, tylko ja zawsze, od jakiegoś czasu,
<laughs>
zawsze daję sobie banana przed treningiem jako zdrowe źródło węglowodanów. Do tego dbamy o nawodnienie z Igą Świątek akurat.
Tylko że tu jest dużo cukru, stary. No.
Dobrze. No i szczerze nie powinienem tego robić, ale spojrzałem. Smakołyk po treningu, protein bar. Smakołyczek.
Dobra, lecimy już na trening.
Dzień dobry.
Co robisz?
Coś mnie tak boli przy tym piersiowym. Zobacz na tego.
My już z Bartim po talerzyku, białe łapki.
A co się teraz dzieje?
Co my tu robimy? Wiosełko, bo miała być płaska, ale no niestety wszystkie są zajęte. No i co? No i to klasycznie, tak żeby nie było, że nie mam żadnej kontuzji, to mam.
A, no.
<laughs> Teraz muszę stać się zadać. Łydeczka rozwalona, to już 3 tygodnie.
Oni robią wiosło, ja lat pull down. A później się spotkamy na płaskiej, jak się zwolni. I widzę, bo była koszuleczka Bayernu.
A jak? Dzisiaj tak.
No. Kto oglądał, ten wie, o co chodzi. Ja oczywiście też Real Madrid. I możesz, nie wiem, ty masz ręce od majonezu, to nie. Słowo. Jest koszulka, jesteś tu.
Jest!
Jest i pan Świątek.
Ale to całość na koniec filmu będą. Całe pokazanie gaci pana Świątka.
A on co?
Ja bym pokazał gacie pana Świątka dzisiaj, bo on kurwa więcej dziur niż gaci no.
<laughs> No.
Skąd wiesz?
Czemu masz takie dziurawe gacie?
Żyję w skrajnej biedzie, Somalia, Mogadiszu to są moje tereny.
Tak?
Somalia bogaty.
To dobrze.
Prosisz o dodatki?
A pochwal się to dostać właśnie z geografii ze stolic. Ile miałeś punktów?
Ile
Jak tak mówisz Somalia Mogadiszu?
Dobra.
Było 50% czy nie?
Ja mogę powiedzieć, proszę państwa, to jest człowiek, który zdaje maturę z geografii za...
2 miesiące.
No za 2 miesiące, za 2 miesiące. Ja jestem człowiekiem, który nie zdaje matury z geografii i była kartkówka, nie sprawdzian, kartkóweczka,
Dla chętnych, a nie, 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 dla nas.
20 różnych miejsc były zaznaczone na mapie.
20 krajów całego świata, nie?
Tak, i po prostu musiałeś powiedzieć, jaki to był kraj, jaka stolica. Ja dostałem piątkę.
Ja nie wiedziałem o tym.
Tak, nie wiedziałeś o tym.
On nie wiedział, jak to był kraj, on wiedział, jaka to jest stolica. <laughs> To
Nie.
No i ten jełop, który zdaje maturę, dostał 9 punktów na 20, a ja chyba miałem 19.
jest problem.
Ale tylko dlatego, że nie wiedziałem, że trzeba
No.
No a ty też tam miałeś podpowiedzi, tak ci
zaznaczyć kraj.
Też...
przypominam tylko.
I tak to bym miał 18 jakby.
Kto ja?
No.
Ja miałem podpowiedzi.
Tak.
Nie, on sobie poradził.
Siedziałeś za mną i za Bobem
No oczywiście.
No
chyba wtedy.
No bez przesady, ja...
ale dobra tam.
Mam nadzieję, że pani Anna Wysoska-Wieczorek ogląda ten.
Chyba wtedy akurat nie.
Były.
No ja tam wszystko sam napisałem.
Też mi się tak wydaje, no.
No to może ktoś inny miał z tyłu, bo do kogoś z tyłu to podpowiadaliśmy.
Chociaż nie, może z jednym była podpowiedź.
Z czymś była na pewno.
No mi podpowiadałeś z Arabią mi mówiłeś, ale ty mi mówiłeś w ogóle źle wtedy.
Czymś mogło być, no tak. Tak, chyba tak, no.
Bo ty mi mówiłeś, że tam był Iran, Teheran, a ja wpisałem Arabia...
Iran chyba. Tak.
Czekaj, bo ja tam robią i zajmują.
Coś takiego mogło być, no. A ty co powiesz?
Co powiesz teraz?
Co?
Co?
<laughs> No, że miałbym 18, tylko nie znałem polecenia i dlatego miałem. Bo w sensie pani widzi we mnie potencjał i powiedziała,
Że pizdę ci pisze.
2 lata i matuszka będzie, a 30%.
że nic mi nie wpisze, bo wie, że to umiałem po prostu, tylko że nie wiedziałem, że trzeba kraje wpisać.
Super.
Ale w ogóle widzowie zostaliście oszukani, bo nie robimy chyba dzisiaj płaskiej, tylko hantle bardziej.
Nie, może z...
Ja robię hantle.
A, no to nie wiem.
Robisz płaską, jakby...
Nie, ja Bartiego biorę i robimy hantle.
Jak będzie ławka, to robisz płaską.
Robisz hantle czy sztangę płaską?
Zobaczymy, jak będą, ja nie wiem. Może zrobimy na hantlach. Niech polskie może się boi. I europejskie.
Ja się widzę za 2 lata tutaj.
Widzisz się?
Bardziej, no, na SO.
Widzisz się tam?
W dwójce?
W U19.
A stary, na razie to tak...
Dobra, na razie to jestem kontuzjowany.
Za 2 lata w U19?
No właśnie dlatego za 2 lata. To będę miał 20 lat, więc będę się tam nadawał, rozumiesz? Już pracuję.
Nie, stary, ty za 20 lat będziesz ten.
Za 20 lat.
<laughs> Za 2 lata, stary, to będziesz tam...
<laughs>
Ej, Kane, zapierdalaj, kurwa. I będzie kurwa.
Kane!
Nie, powiedz po niemiecku Kane biegnij.
Wypierdala. Ausfar, ausfar.
No to powiedz, Kane aż fa i ty wtedy mu dajesz.
Kane, ausfahren, ausfahren.
Oswar zbity.
Dobra, nie wiem nawet czemu.
Odcineczka.
W sensie...
Ja też nie wiem, co tu się dzieje. Nagrajmy, jak robisz trening.
A ja nie mogę, ja nie mogę.
A, bo ty masz tą magnezję.
Ja nawet nie wiem czemu...
Dostałeś rękawiczki. Rękawiczki.
Rękawice.
Rękawicki.
Przechodzimy na czeski content. Rękawicki, rękawicki.
Na górach. Dzisiaj chłopaki.
Rękawice się dostałeś.
Patycka z ciężarami.
Dzisiaj chłopaki góralski.
Właśnie dlatego nie ma vlogów, bo ja chcę robić te treningi dobrze, a później jestem rozproszony.
Chłopacki, dzisiaj góralski w lodzie.
Ale gdzie, jak pan... Ty Marek, to żebym ja szedł na spota MJ Dior.
Ale to
Dobra,
Weź się nagrało.
samo pomyślałem.
weź.
Ale przez to, że
105 na raz.
Naraz mam.
Dawaj, kurwa.
Oj, oj, oj.
Oj.
Siła spadła, co?
O, jakie oj. Jakie oj.
Zamknij mordę.
To jest rozgrzewka.
Kurwa, Real Madryt, tutaj nie ma słabych zawodników.
Teraz ty, teraz ty.
Ja teraz po to?
To.
Nie, chodzisz teraz.
<laughs>
To na 5, co nie?
Teraz ja wchodzę, no.
Od 5 do 8.
Dawaj, raz.
No, alkohol izopropylowy.
Dobra, rób, co ty robisz?
Widzisz, co on robi?
I on ma później kontuzję.
No to sam ten alkohol izopropylowy tak pewnie pierdolę.
On nie oddycha, on żyje w próżni ten gość.
Nie no, jest jakiś tam oddech. Ale nadgarstki też są niezłe już.
Już, koniec?
Ważne, że jest magnezja na wyciskaniu.
Co?
Ale nie rozdziewaj mi się ręce.
Ty bardziej ile?
Dobra, przejmuj ktoś, teraz ja.
8 dych.
Ja nie przejmę.
Bo 9 dych robisz też?
<laughs>
8-5.
A ja ile?
Tak.
A ty ile? No. No zobaczymy.
Wiesz, że ty to cały czas nagrywasz.
Tak? <laughs>
Co się dzieje, Święty?
Daj tu piątkę.
Dostałem info, że Terkowicz Melanżowicz robi 70 na 5, więc też muszę to zrobić.
Nie tą piątkę,
I zrobisz?
Co?
czekaj.
I ty uważasz, że zrobisz?
Na luzie. Na następnej robię 7,5 na 5. Dobra, trzeba przyspieszyć progres, bo mnie zaraz Borys Dżarasz dogoni.
7-5.
Tutaj śmiechy śmiechami, ale trzeba gonić.
Kurde, chciałem się ich zapytać, czy cię nie nagrają, ale mają ręce w tej magnezji.
No i dobrze zrobiliśmy.
O nie, tu nie likujemy.
Co?
W ogóle, a i widać.
Dawaj, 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 dawaj.
Jest.
Jest.
Ale tylko na dzisiaj wziął.
Nie.
A rękawiczek nie wziął.
Tak, to są rękawiczki do nagrywania.
Ja swoje prezenty mam na sobie.
Dawaj sobie podchwytem za.
Congrats. Ja też mam, patrz.
Małpi chwyt.
Nie, podchwytem.
Nie widzę rękawiczki na tej ręce.
A widzisz magnezję?
Chłopak.
Możesz nic nie robić, tam nie szkodzi.
Dawaj, rób już, no.
Coś pierdolę, że przerw ma nie być, ja się od 10 minut ustawiam tego.
Pierdalasz od 2 minut.
Ja mam pytanie, kiedy zaczniemy robić wyciskanie podchwytem, bo czasami wypada z
Podchwytem? Tak?
No.
2.
Teraz.
Dawaj. Nie możesz być gorsza od Terka.
Ale patrz, 4 już ma.
3.
Czy 3?
3.
4.
Bo nie możesz, musisz zrobić 6.
Dawaj, zjedz Terkowicza.
Musisz zrobić 6, nie możesz być gorszy od Terka.
Dawaj.
5.
Dawaj, ostatni, ostatni.
Robisz szóste. Szóste. Musi być lepszy od Terka.
Dawaj, kurwa, z tych butów.
Dawaj.
Ty zrobił.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Lepszy. Lepszy. Teraz pójdę
Dawaj, pomidorek, spódniczka.
To ty się... Ty swojego potencjału w ogóle nie wykorzystujesz na tych treningach. On se przychodzi 65 macha. Musiał usłyszeć, że Terek robi 70 na 5, żeby się wziąć w garść.
No.
Żeby na 6 zrobić. Dobra, ile to?
Ale nie, no bo teraz ja już nie zrobię tego na 5.
Dobra, to się zje.
Robimy 9, 2,5. Ogólnie to ciężko jest mi powiedzieć, ile teraz robię dokładnie na płaskiej, czy jest regres, czy nie. Powiem tak, bo nie było za dużo update'ów, w sensie na Instagramie bardziej robiłem. Waga aktualnie w okolicach 80, dzisiaj było 83 na czczo. Jeżeli chodzi o przysiad, mamy tutaj fajny progresik. W tym tygodniu zrobiłem 110 3 razy 6, a w przyszłym tygodniu będę robił 112,5 3 razy 4. Na martwym też jest lekki progres, 152,5 3 razy 5. A tutaj na płaskiej aktualnie robię periodyzację tak zwaną, czyli 2 tygodnie temu zaczynałem od 8,7,5, tydzień temu była 90, dzisiaj jest 9, 2,5 na 5, 3 serie, a za tydzień będzie 9,5 na 5 w 3 seriach.
Dobra, parodia już.
No i co ważne, tutaj też z pauzą teraz robię.
Dobra.
Dobra, fajnie.
Przesuń.
Zobaczymy, czy za ten tydzień to będzie szło, ale muszę powiedzieć, że ta koszulka jest średnia, bo się trochę ślizgam.
Dobra, to nie jest kurwa ważne, to jest plus 10 do siły. Rozumiesz.
Co, 70?
Udowodnij. Udowodnij, że dasz radę.
Ostatnia seria. Terek to ogląda i się śmieje.
Udowodnij.
Oj, raz. Dwa. Trzy.
Spokojnie.
Cztery.
I zepnij się teraz, ustaw nogi, popraw. I dawaj. I góra, góra, góra do mnie, do mnie, do mnie.
Dawaj, pięć. Jeszcze niech spróbuję.
Raz. Nie, dobrze. Zrobił? Zrobił.
Wiadomość dla Terka.
Dogoniony. Dogoniony, przegoniony. Za tydzień robimy 8 dych.
Na ile?
Na 8.
I proszę Państwa, dzisiaj trening upper u mnie, więc drugie ćwiczenie na klatę. Dzisiaj mocna pompa, bo robiłem płaską, tam się spompowałem już, a teraz 35 tutaj leci. Dwie serie, 8, 7, teraz zobaczymy, od 6 do 10 robię. 35, leciutka pauza. Dobra, spróbuję jeszcze.
Dawaj. Dawaj, masz to, masz to, masz to, masz to. Ale stary, jest kontrast.
Let's go.
Zobacz na swoją twarz i zobacz na swoje ręce. Już masz czerwone, to masz białe. Ale dobrze, to dobrze poszło, co nie?
No, jest. Dobrze, dobrze. No, dobrze. U mnie jeszcze tylko tył barku, biceps, triceps i zrobimy dzisiaj napinkę też w szatni. Troszkę się pozmieniało, plus trzeba pokazać prezent od pana Świątka.
Właśnie wyzywam twojego Tuchela.
No ale stary.
Że jest beznadziejny.
Chelsea się sprawdził.
I że odkąd zaczął trenować Bayern, to się zaczął staczać.
A wiesz, co powiedział Tuchel? Wiesz, co powiedział Tuchel?
No.
Tuchel powiedział, że dużo bardziej czuł się doceniany w Anglii niż w Niemczech.
No widzisz, doceniali się czuł bardziej, bo był lepszy. Lepiej mu się trenowało, może to jest zupełnie inny styl też. Inna liga, ale on nie pasuje po prostu.
Inna kultura, faktycznie.
On nie pasuje po prostu.
Ej, dobra, ja się tu dołączę z facepullem.
Dobra.
Ja idę tam do Mareczka.
Dobra.
Panie Świątek. Sam na salce zostałeś.
Przyszedłem pierwszy, wychodzę ostatni, jak Leo Messi.
Nie no, ja jeszcze robię, tylko ja mam inne ćwiczenia.
Ale z państwa ćwiczących jednym planem treningowym, pan Świątek został najdłużej.
Szacunek. Pan Świątek na was narzekał, że on został ostatni, jedyny robi cały trening.
O, tak. For real. Jedyny robi co ten, ty wiesz, co on robił?
No, widziałem.
On sobie siedział i...
Wszedłem na salkę i trenował, jest nagrane.
No teraz tak, ale no, akurat go nagrałeś, a my co?
I narzekał i mówił, że został sam.
My też robiliśmy. No został sam, bo my zrobiliśmy szybciej, a on się opierdalał.
No, bo on dokładniej robi.
Tak. Człowieku, my...
<laughs>
Jakbyś nagrywał, to byś widział, jak robił.
Znaczy nawet właśnie.
Ale fakt faktem, wziął się do roboty. To trzeba powiedzieć, że wziął się do roboty.
Bo usłyszał, że Terek robi więcej od niego.
<laughs> Ego go zabolało.
No to tak, no to w sumie racja. No, ale to już koniec.
No a jeszcze bicek, tricek, więc musicie i tak na mnie poczekać, bo ja tam w szatni chcę nagrać.
No to zobaczymy, czy poczekamy. Nie no, poczekamy. Ale dobra, to szybko.
No nie, no to mi szybko zajmie. Już mogę właściwie wchodzić teraz.
No to git. No to dawaj, to mogę nagrać.
Dobra.
Święty jeszcze stoi.
Co święty?
Jak stał tutaj.
Obserwuję. Bierze przykład.
Jak ci w ogóle to ćwiczenie wchodzi?
Fajne, wygląda fajnie.
Fajnie.
Wygląda git akurat.
Mogę dotknąć bicepsa? Zobaczymy.
50 zł.
Daj, zerknij go.
Zepnij go.
Nie, fajne.
Co poczułeś innego? <laughs> Jak to tak tylko palec miałeś przystawiony.
Nic. Nic.
Fajne.
Fajne.
Fajna sprawa, powiem ci szczerze. Zobaczymy, czy pani Martina.
Dobra, jak chcecie, możecie iść, bo ja tu ten...
No dobra.
No dobra.
Nie będę was przetrzymywał.
Nie, to nie przytrzymywanie, stary.
I main event będzie w szatni.
A słyszałeś, że ten cross do repki wraca?
No.
Widać to? Co? Widać. Kadr. Dobra, idziemy i zaraz się widzimy w szatni.
Proszę bardzo, jest A co tu się wyłania?
No jestem ciekawy.
A co tu?
Co to się wyłania? Pan Świątek.
Pan Świątek się wyłonił.
Jest pan Świątek.
Jak ty się w tym prezentujesz w tej kamerze?
Czekaj. Napinka go.
Ale... No,
To jest wygenerowane przez AI, tak.
ale zajebiste.
A pokaż dupcie.
Daję.
Zajebiste.
No, tyle z dzisiaj. Widzimy się w następnych filmach. Poważniejszych.